Dzisiejszy dzień jest chyba takim idealnym, myślę, na to, aby się spotkać wokół osoby Mikołaja Kopernika, bo to dokładnie wczoraj, dziewiętnastego lutego tysiąc czterysta siedemdziesiątego trzeciego roku Mikołaj Kopernik przychodzi na świat, czyli obchodzimy tą pięćset pięćdziesiątą rocznicę urodzin Mikołaja Kopernika. W kwietniu będziemy obchodzić czterysta osiemdziesiątą rocznicę śmierci Mikołaja Kopernika, a naszej szkole patronuje Mikołaj Kopernik od pięćdziesięciu lat. Czyli można by stworzyć, skonstruować taki jubileuszowy tort, a na samej górze ja dokładam wisienkę, która w tle ma dziesiątkę. Ta liczba dziesięć jest nieprzypadkowa, to jest dziesiąta edycja stypendiów z Funduszu Kazimierza Michalskiego. Rozpoczęliśmy wręczanie tychże stypendiów w dwa tysiące trzynastym roku, więc po tych dziesięciu latach dzisiaj obchodzimy również swój jubileusz, również swoją rocznicę zacną. No i w tym czasie obdarowaliśmy no blisko czterystu uczniów naszego liceum z tego funduszu. To były stypendia naukowe, stypendia olimpijskie, stypendia sportowe, czyli za osiągnięcia sportowe, za osiągnięcia naukowe. Dzisiaj mamy dwudziestu trzech uczniów, którzy osiągnęli w tym półroczu kończącym się nie tak dawno temu średnią cztery dziewięć, więc to są naprawdę osoby, które charakteryzują się taką konsekwencją, wytrwałością w dążeniu do celu, tak jak Mikołaj Kopernik i myślę, że tak samo jak i państwo, nasi absolwenci. I em, też wręczamy na koniec roku stypendia olimpijskie. To są stypendia dla y, uczniów, którzy zostają laureatami bądź finalistami olimpiad y, przedmiotowych. Przez te dziesięć lat wydaliśmy blisko sto dwadzieścia tysięcy złotych na y, nagrody, na stypendia, a to wszystko dzięki Kazimierzowi Michalskiemu, też absolwentowi pierwszego liceum ogólnokształcącego. No wówczas to było Cesarsko-Królewskie Gimnazjum Wyższe, bo był to rok tysiąc dziewięćset dwudziesty, nie, no to przepraszam. To było cesars-, Cesarsko-Królewskie wtedy Wyższe Gimnazjum. <laughs> Je, je, no, ja nie jestem historykiem, może oddam głos historykowi. Dobrze, nie wnikajmy. W każ-, w każdym bądź razie, w każdym bądź razie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku kończy liceum. Jego historia to naprawdę per aspera ad astra. Przez prawdziwe, przez prawdziwe trudy sięga gwiazd.
Przychodzi na świat w tysiąc dziewięćset ósmym roku, czyli dorasta w dziejach związanych z pierwszą wojną światową. Urodził się w Sieniawie. Ta ziemia sieniawska bardzo mocno była doświadczona przez pierwszą wojnę światową. W tą dorosłość był absolwentem Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie, skończył prawo, wkracza w dorosłość, w to życie zawodowe, życie małżeńskie, rozwija się, otrzymuje nominację do sądu jarosławskiego i wybucha druga wojna światowa. Mieszkał w Sieniawie, więc w ówczesnym Związku Radzieckim, bo ta granica została ustalona na Sanie, i tym samym zostaje zesłany na Sybir. Później po amnestii dołącza do generała Andersa i cały długi, bardzo długi szlak bojowy przechodzi przez Półwysep Apeniński, między innymi walczy pod Monte Cassino. I długie lata spędza, osiadla, osiedla się w Oksfordzie, jest związany z Biblioteką Oksfordzką, tam pracuje, w latach siedemdziesiątych przechodzi na emeryturę i w dwa tysiące jedenastym roku pojawia się po raz pierwszy w naszym liceum, liceum ogólnokształcącym, już jako bardzo sędziwy mężczyzna, bo w wieku stu jeden do stu dwóch lat. I po tych trudach, po tych ciężkich doświadczeniach życiowych on jednak postanawia właśnie wrócić w te, w to miejsca, które, które w jakiś sposób go ukształtowały, które dużo mu dały, między innymi w mury pierwszego liceum ogólnokształcącego. Bardzo na sercu mu leżało to, aby wspierać młodzież i postanawia część swojego majątku przeznaczyć na fundusz stypendialny, fundusz stypendialny, który nosi jego imię. Stąd właśnie Kazimierz Michalski, który się pojawia, który jest jakby wpleciony po części w Mikołaja Kopernika i w każdą, każdego absolwenta naszego liceum. Serdecznie gratuluję wszystkim stypendystom tegorocznym. Jest ich dwudziestu trzech. Z tego miejsca również chciałbym podziękować Komisji Stypendialnej na czele z, z panem profesorem Pawłem Szymskim, która zajmowała się całym procesem rekrutacyjnym, wyborem e, tychże uczniów naszych. E, I myślę, że to jest najlepszy moment na to, aby tą wisieńkę na torcie skonsumować i zaprosić panią dyrektor oraz pana profesora Pawła Szymskiego Na scenę, aby właśnie wręczyć stypendia z funduszu Kazimierza Michalskiego, pana Kazimierza, który jest również nas, naszym nieodżałowanym absolwentem. Bardzo prosimy Szymona Bawora. Izabela Boryło, wraz z rodzicami oczywiście. Hubert Dołęmski wraz z rodzicami, bardzo prosimy. Nie ma Huberta. Julia Helon. Bardzo proszę. Maciej Chypiak. Karol Kijanka. Prosimy. Oczywiście z rodzicami. Kinga Klisz. Lidia Konieczny wraz z rodzicami. Prosimy. Jagoda Kołodziej.
Mateusz Kornaga. Aleksandra Kosztyła, bardzo prosimy. Zapraszamy na scenę wraz z rodzicami. Dawid Krawiec. Kornelia Machnica, bardzo proszę. Z rodzicami, z mamą. Piotr Pawełek. Bardzo prosimy Dominikę Połeć. Zapraszamy Marcela Puziewicza wraz z rodzicami.
Wiktoria Pyżak. Zapraszamy. Zapraszamy Amelię Skrzypek. Milena Wajda. Zapraszamy. Zapraszamy Jowitę Wasyliszyn. Zapraszam Magdalenę Wotę. Zapraszam Karolinę Ziębę. No i Hubert Żurawski, bardzo prosimy. Gratuluję.
Ja bardzo dziękuję panu Andrzejowi, jak również przewodniczącemu tej komisji stypendialnej, która liczy środki, panu Pawłowi Szumskiemu, za przeprowadzenie wręczenia stypendium. I tutaj, tak jak pan Andrzej Bajan wspomniał, że jest więcej absolwentów, czterech plus jeszcze Pani Ola, ale tak naprawdę na tej sali jest dużo więcej absolwentów, bo to są absolwenci, nauczyciele, którzy pracowali, pracują w tej szkole. To są absolwenci rodzice, którzy, których dzisiaj uczniowie odbierają stypendium. Jest nam niezmiernie miło, że te kolejne pokolenia wiążą swoje losy z jarosławskim Kopernikiem. Już kończąc, chciałabym naszym szczególnym gościom podziękować i wręczyć taki skromny upominek za to, że zechcieli spotkać się w naszej szkole z nami, uczniami, rodzicami, jak również z pracownikami i nauczycielami, którzy już są na emeryturze, zechcieli podzielić się tym, co przeżyli tutaj, co osiągnęli i przekazać te cenne wskazówki, które są tak naprawdę bardzo istotne dla tego młodego pokolenia, dla naszych uczniów. Zapraszam może tych szanownych gości, może tutaj na chwileczkę jeszcze na moment. Panie profesorze, bardzo dziękuję, że dziękuję, dziękuję bardzo.
To dla nas jest zaszczyt wielki być zaproszonym.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz z całego serca dziękuję i mogę życzyć tylko dalszych sukcesów, bo mamy nadzieję, że to nie ta gwiazda, która tam świeciła, już została osiągnięta, ale ona jest jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, więc również życzę Państwu, żebyście Państwo dalej sięgali do tej swojej gwiazdy. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Jeszcze moment. Dziękuję bardzo. Naszym gościem honorowym był też pan starosta, więc chciałabym również podziękować za to, że towarzyszy przez cały czas tej naszej szkolnej uroczystości, tym święcie per aspera ad astra, przez trudy do, do gwiazd. Więc panie starosto, bardzo dziękuję, że jest pan z nami. Bardzo dziękuję za, za te myśli, ten grawer, który pan starosta przekazał w pierwszym dniu uroczystości, kiedy rozpoczynaliśmy we wtorek te nasze dni kopernikańskie. Bardzo, panie starosto, dziękuję.
Dziękuję bardzo pani dyrektor.
Taka pamiątka.
Na pewno zachowam
Szanowna Pani Dyrektor, Państwo profesorowie, czcigodni księża, Państwo profesorowie tej naszej jarosławskiej alma mater, uczniowie, rodzice, szanowni Państwo zgromadzeni na tej wspaniałej uroczystości.
Obiecywa- obiecałem tutaj pani dyrektor, że będzie krótko i postaram się to zrealizować, aczkolwiek nie jest to takie proste. Mając tak wspaniałych panelistów tutaj i słuchając tak wspaniałych świadectw, tak wspaniałych dowodów na to, że warto, że warto iść tą drogą. Per aspera ad astra. Szanowni Państwo, tak naprawdę to jest droga każdego człowieka, każdego z nas. Przy czym ten cel, czyli gwiazdy, to już są definiowane w różny sposób, ale każdy z nas przechodzi przez tą drogę w trudach, bo z reguły to życie, ktoś kiedyś powiedział, ja też użyję tego kolokwializmu, nie jest usiane różami, jest trudne, ale warto się starać, proszę Państwa. I tak naprawdę tutaj bardzo podobało mi się sformułowanie pana dyrektora odnośnie tego celowania w księżyc, prawda? Bo zawsze, e, przepraszam, to jest, e, tutaj pan zacytował oczywiście powiedzenie tutaj pana profesora z naszej, z naszej szkoły, z pierwszego liceum, że warto mierzyć w księżyc, bo zawsze zostanie się na tym firmamencie jako gwiazda. I tak naprawdę, proszę Państwa, to nasze liceum, w którym się znajdujemy, jest taką gwiazdą na firmamencie naszych szkół jarosławskich. Od pięćdziesięciu lat mamy wspaniałego patrona. Tym patronem jest Mikołaj Kopernik. Tak naprawdę to Mikołaj Kopernik uporządkował wiedzę o sferze niebieskiej. Doprowadził do tego, że ta nauka o ciałach niebieskich, o obrotach tych ciał stała się bardzo uporządkowana. I tak jak wspomniałem, że taką gwiazdą tej naszej jarosławskiej edukacji jest nasze liceum i taką rolę też liceum spełnia, jeżeli idzie o uporządkowanie tego pewnego chaosu, który jest wśród absolwentów szkół podstawowych, którzy wybierają szkołę, ale ta nasza jarosławska alma mater tak naprawdę porządkuje ten pewien twórczy nieład, który jest w głowie każdego młodego człowieka i stąd tak naprawdę młodzi ludzie już jako absolwenci, jako maturzyści wychodzą ukierunkowani, czego najlepszym dowodem są nasi wspaniali goście, wspaniali paneliści, którzy osiągnęli Cel w swoim życiu, może realizują go ciągle, bo tutaj pani profesor wspominała, że jest w zasadzie na początku tej drogi, także no, jeżeli początek drogi tak wygląda, pani profesor, to tak po kilku latach to no, będziemy na pewno śledzili pani dokonania i trzymali kciuki. Szanowni Państwo, jestem naprawdę wdzięczny pani dyrektor za to, że ta wspaniała rocznica nadania imienia, czy też pięćset pięćdziesiąta rocznica urodzin waszego wielkiego patrona jest w tak wyrazisty sposób obchodzona, bo tak naprawdę przez tydzień jest to potrzebne, bo taką szkołę, jaką jest nasze liceum, takiego patrona, który wskazał, jak znaleźć drogę, warto, warto wskazywać i warto podkreślać przy każdej, przy każdej okoli-, przy każdej sytuacji, a w takiej sytuacji w tej chwili jesteśmy, gdzie te rocznice są naprawdę wspaniałe i szkoła podtrzymuje swoje tradycje, a tak naprawdę efektem pracy państwa, państwa profesorów są ich wychowankowie, są dokonania tych wychowanków. Życzę, aby ta satysfakcja, która na pewno Państwa napełnia, spotykając tak wspaniałych absolwentów szkoły, którzy osiągają takie wspaniałe efekty w swoim życiu, realizując się na wielu płaszczyznach, bo tutaj tak naprawdę bardzo się ucieszyłem, jeszcze ostatnie zdanie, że jest aż trzech pasjonatów historii. Ja pozwoliłem sobie na takie pamiątki, żeby, żeby Państwo chętniej wracali tutaj do Jarosławia, ale na pewno wracacie. I wybrałem taką książkę Pamiątki z Jarosławia. To jest taki, taka retrospektywa historyczna Jarosławia przedstawiona w formie pocztówek z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, nie wiedząc, że będziemy mieli, no to pani profesor jest historykiem, ale tutaj pan profesor mówi, że jego pasją jest historia, a tutaj za państwem siedzi pani profesor i myślę, że tutaj jest dużą zasługą pani profesor jest wszczepienie tej pasji. Ksiądz również wspominał o pasjonowaniu się historią, więc bardzo się cieszę, że trafiłem w te gusty. Pani dyrektor, bardzo, bardzo gratuluję i jestem pełen uznania za przygotowanie tych ob-, tych obchodów rocznicowych. Pełna sala w dniu dzisiejszym i Ta uwaga, którą Państwo skupiali, słuchając tych wspaniałych rzeczy, o której nasi paneliści opowiadali, jest dowodem na to, że to wydarzenie, bo tak można określić te nasze spotkania przez tydzień, jest naprawdę przygotowane w sposób bardzo dobry, żeby nie powiedzieć perfekcyjny i jest na czasie. Także gratuluję pani dyrektor, a wszystkim Państwu życzę wszelkiej pomyślności uczniom, którzy uczęszczają do tej szkoły, żeby po kilku, to już wybrzmiało na tej sali, czy też kilkunastu latach, właśnie przy kolejnych rocznicach zajmowali miejsca tutaj panelistów i opowiadali o swoich dokonaniach. Tego życzę z całego serca. Rodzicom, którzy są wśród nas, życzę satysfakcji z tych swoich pociech, które e, uczęszczają do naszej szkoły. Państwu profesorom życzę tej satysfakcji niezmiennej, żeby powiedzieć, tak, to jest mój uczeń, który osiąga, a tak naprawdę każdy z tych uczniów, z tych absolwentów naszej szkoły jest powodem do tego, do dumy, że ma tak wspaniałych wychowawców, nauczycieli i dyrekcję. Życzę wszystkim Państwu z wszelkiej pomyślności, samych sukcesów, a korzystając, że jest tak szerokie grono Państwa i wybrzmiały tutaj takie świadectwa księdza dotyczące tej sytuacji, w której się znajdujemy w tej chwili, i korzystając z tego, że tak no, już dwa miesiące przekroczyliśmy ten próg nowego roku, ale na życzenia nigdy nie jest za późno, więc korzystając z tego życzę Państwu zdrowia, wszelkiej pomyślności, spokoju i pokoju dla Państwa, dla Państwa rodzin. Dziękuję. Chyba przeciągnąłem te pięć minut, ale dziękuję bardzo.
Panie starosto, bardzo dziękuję za tak piękne słowa skierowane do naszej społeczności szkolnej. Te słowa podziękowania chciałabym również skierować do wspaniałych nauczycieli pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika w Jarosławiu. To, że tak świętowaliśmy Dni Kopernikańskie, to jest zasługa i pomysły wspaniałych profesorów, jak również wspaniałych uczniów. Z całego serca Państwu dziękuję za te pięć dni obchodów Dni Kopernikańskich w pierwszym Liceum Ogólnokształcącym imienia Mikołaja Kopernika w Jarosławiu. Myślę, że należą się brawa.
Wybaczcie Państwo, nie jestem w stanie wymienić tych wszystkich nazwisk, bo tych osób jest bardzo, bardzo wiele. Czyli jeszcze raz ogromnie dziękuję. Dziękuję również panu dyrektorowi Robertowi Drewniakowi, że chciał poświęcić czas i nagłośnić nam naszą dzisiejszą uroczystość tak, żeby było wszystko dobrze słychać nawet na końcu tej auli. Bardzo dziękuję panu dyrektorowi. Bardzo dziękuję panu Jerzemu Duszko za to, że zechciał nagrać nam tą uroczystość. Nie wszyscy uczniowie mogli w niej uczestniczyć w tej chwili. Każdy będzie mógł pooglądać, bo będzie zamieszczona na nagranie z tej uroczystości na stronie naszej szkoły. Dziękuję panu Dariuszowi, który robił zdjęcia. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do uświetnienia tej uroczystości.